Jeżeli jesteś w tym miejscu i oglądasz ten film, to prawdopodobnie zacząłeś w internecie szukać informacji na temat zwrotów konsumenckich. Więc albo jesteś osobą, która dopiero chce wejść w ten biznes i rozpocząć swoją przygodę, albo już kupujesz zwroty bezpośrednio od Amazon, likwidatorów czy innych hurtowników i szukasz narzędzia, które znacznie przyspieszy Tobie ten biznes. Być może szukasz narzędzia, które w błyskawiczny sposób pobierze zdjęcia, pobierze opisy, pozwoli wygenerować kody EAN zgodne z Allegro, czy wygenerować dane GPSR, a także masowo opublikować swoje oferty, czy na eBayu, czy na Allegro, czy na Empiku, czy na innych marketplace'ach. Jeżeli poświęcisz mi parę minut, opowiem Tobie, czym dokładnie my się zajmujemy. Załóżmy, że jesteś osobą, która dopiero chce wejść w biznes zwrotów konsumenckich. I tutaj chciałbym obalić pewien mit, który krąży w internecie. Żeby kupować zwroty bezpośrednio od Amazon, nie musisz mieć żadnej umowy, miliona złotych na koncie i ogromnej hali, żeby rozpocząć swój zakup. Wystarczy Tobie tak naprawdę działalność gospodarcza, konto w euro. I co najważniejsze, na Amazonie nie musisz kupować od razu całych ciężarówek. Załóżmy, że jesteś osobą, która dopiero chce rozpocząć swoją przygodę ze zwrotami. Gdzie w tym nasza rola? Przede wszystkim rejestrujemy Ciebie na platformie, na której możesz rozpocząć bezpośrednie zakupy od Amazon. Uczymy Ciebie, te szkolenie trwa około 2 do 3 godzin i nie jest to kurs w PDF-ie, tylko jest to spotkanie online, gdzie wspólnie przechodzimy przez cały proces zakupu i analizy dostaw. Na tym spotkaniu dowiesz się, jakie dostawy wybierać, jakie dostawy lepiej ominąć, na co zwrócić uwagę, żeby przy swoich pierwszych dostawach nie wtopić. W momencie, kiedy wspólnie wybierzemy pierwszą dostawę dla Ciebie, przejdziesz przez cały proces płatności i odbioru dostawy. Ważna rzecz, my nie pośredniczymy w zakupie. Nie płacisz nam żadnych prowizji od zakupu. Płacisz bezpośrednio do Amazon, a dostawa przyjeżdża również bezpośrednio z magazynów Amazon pod adres, który wskażesz. Jeżeli jesteś osobą, która już kupuje swoje dostawy, czy od Amazona, czy od likwidatorów, czy od pośredników, doskonale wiem, jak wygląda taki proces zakupu. Dostajesz masę specyfikacji w różnych językach i nie jesteś w stanie precyzyjnie wybrać dostawy, którą chcesz. Jak działa nasz system? Specyfikację wrzucasz do naszego programu w ciągu 5 do 10 minut tworzy Ci się analiza graficzna. Nasz system pobiera większość zdjęć do tych produktów, tłumaczy Tobie tytuły, pokazuje Tobie zakresy cenowe, a także posiadamy narzędzie, które pozwala zminimalizować ryzyko zakupu uszkodzonych towarów. Posiadamy dane statystyczne wszystkich naszych klientów z kilku lat, które pokazują, które produkty przychodzą z Amazona bardziej uszkodzone, które przychodzą mniej uszkodzone. I nasi klienci, którzy korzystają z tego narzędzia, znacznie mniej kupują towarów uszkodzonych. W momencie, kiedy kupimy już taką dostawę, niezależnie od tego, czy jesteś osobą początkującą, która przeszła z nami cały proces zakupu, czy jesteś już kimś, kto kupuje zwroty, wrzucamy całą dostawę do naszego programu i rozpoczyna się praca. I jest to kolejne szkolenie, które trwa od 2 do 3 godzin. Jest to spotkanie online z Twoim doradcą, gdzie dokładnie dowiesz się, jak sprawdzać towary, jak je poprawnie opisywać i jak korzystać z narzędzi, które są dostępne w naszym systemie. Są to narzędzia, które pozwolą Tobie zedytować zdjęcia, poprawić opisy dzięki sztucznej inteligencji, nadać kody EAN zgodne z Allegro, czy wygenerować dane GPSR. W momencie, kiedy sprawdzisz pierwszych 50 do 100 produktów, odbywasz kolejne szkolenie z masowego wystawiania, czyli z masowej publikacji ofert na Marketplace. Dzięki integracjom, które wspólnie z Base, czyli starym Baselinkerem, opracowaliśmy dla branży zwrotów konsumenckich, jesteś w stanie masowo wystawiać produkty na marketplace'ach takich jak Allegro, Empik, zagraniczne rynki eBaya. I teraz, żeby Tobie zobrazować, jakie to są liczby. Jesteśmy w stanie wystawiać około 100 do 150 produktów w 10 minut. Jest to nieosiągalna liczba zwykłą manualną metodą wystawiania produktów na Allegro. Ważne jest też to, że my stworzymy dla Ciebie wszystkie niezbędne integracje, czyli połączymy nasz system z Base'em, z kurierami, z drukarką fiskalną, z drukarką etykiet. Ty totalnie niczym nie musisz się martwić. I nauczymy Ciebie obsługi. Pamiętaj też, że przez cały proces wdrażania i przez cały proces współpracy z nami posiadasz grupę na WhatsAppie ze swoim indywidualnym doradcą. To będzie człowiek, który będzie Ciebie wspierał w momentach, kiedy nie będziesz wiedział, jak coś zrobić, nie będziesz wiedział, jak wystawić produktu, czy być może zapomnisz, jak pobrać zdjęcia. Konsultacje ze swoim doradcą odbywają się w czasie rzeczywistym na grupach WhatsApp. W momencie, kiedy nauczymy Ciebie i wspólnie wystawimy Twoje pierwsze produkty i pojawi się Twoja pierwsza sprzedaż, odbędziesz kolejne szkolenie z obsługi wysyłki. Dowiesz się, jak wygenerować poprawnie list przewozowy, jak wygenerować dokument sprzedażowy i jak wysłać paczkę.
Jeżeli jesteś hurtownikiem i potrzebujesz narzędzi, które sprawią, że Twoja oferta będzie wyglądać znacznie lepiej niż konkurencja, to nie ma lepszego miejsca niż nasz system. W naszym systemie posiadasz generator ofert, który dosłownie w kilka sekund wygeneruje ofertę ze zdjęciami, z tytułami w języku polskim, z cenami euro, cenami w złotówkach przeliczonych według NBP. Taka oferta bije konkurencję na głowę. Dlaczego? Dlatego, że ja doskonale wiem, jak wyglądają oferty konkurencji. Jest to najczęściej plik albo od likwidatora, albo od Amazona, przerobiony, usuniętych kilka kolumn i wrzucony na dysk Google'a. I link do tego dysku Google'a otrzymuje Twój klient. Natomiast w przypadku oferty, która jest generowana przez nas, są to specyfikacje, które naprawdę wyglądają jak milion dolarów. Możesz taką specyfikację wysłać do swojego klienta i klient na podstawie zdjęć i opisów po polsku wybiera odpowiednią dla siebie dostawę. Jeżeli specyfikacja to za mało, każdy nasz klient ma w naszym systemie wizytówkę. Wizytówka jest to miejsce, gdzie możesz opublikować swoje oferty, czyli klient zobaczy zdjęcia, opisy, adres do Ciebie, informacje o Twojej firmie. Jeżeli wizytówka to za mało dla Ciebie, jesteśmy w stanie w 2 do 3 tygodni skonfigurować dla Ciebie kompletną hurtownię internetową, gdzie w kilka sekund dostawy, które kupujesz na przykład od Amazona, jesteśmy w stanie przekonwertować i wrzucić na Twój sklep. W Twoim sklepie będziesz już miał dane kontaktowe, regulaminy, podpięte płatności, oferty i Twój sklep będzie wyglądał bardzo profesjonalnie. Podsumowując, niezależnie od tego, czy chcesz dopiero zacząć swoją przygodę z Amazonem, czy już handlujesz, czy jesteś hurtownikiem, trafiłeś w najlepsze możliwe ręce w Polsce, do firmy, która ma największe doświadczenie. To nie jest tylko doświadczenie nasze, ale to jest też doświadczenie wszystkich naszych klientów, których obsługujemy. Wszystkie informacje, o których dzisiaj powiedziałem, są dostępne na naszej stronie. Natomiast jeżeli się Tobie nie chce czytać, umów się na bezpłatną konsultację. Konsultacja z naszym doradcą trwa od godziny do 2 godzin, gdzie szczegółowo dowiesz się, jak to wszystko wygląda i jak przebiega cały proces wdrożenia, jak przebiega cały proces współpracy. Będziesz mógł też podczas tej konsultacji zadać pytania, na które nasz doradca Tobie odpowie. Pamiętaj, że konsultacja jest totalnie niezobowiązująca. Jeżeli dojdziesz do wniosku, że nie znajdujemy wspólnej przestrzeni do współpracy, to się tak naprawdę nic nie stanie. Pamiętaj, kto nie próbuje, nie osiąga sukcesu.